Co ty sobie zrobiłeś?
Nie żałuję.
Jest! Jest!
Masakra.
Hejka kochani, z tej strony Paulina, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami dwoma przepisami na moje ulubione posiłki na redukcji. I jak widzicie, ja już jeden z tych posiłków mam, trzymam, jest gotowy, już trochę było próbowane. Bałam się, że nic nie zostanie do nagrania tego wstępu. Nie przedłużamy, lecimy do kuchni, ale zostawcie jeszcze, kochani, łapkę w górę i możemy zaczynać. A posiłek numer 1 to pyszna sałatka z krewetkami. I do naszej sałatki potrzebujemy krewetek, pomidorków, sera light, rukoli, soli, czosnku, papryki, sałaty lodowej i oliwy. I ja wybrałam oliwę czosnkową. Opuszczasz mnie, jejku, coś ty sobie zrobił.
Dziecinka, <laughs> nie widzę.
Jesteście team broda czy team młodzieniaszek? Dodajemy czosnek. Dużo czosnku. Ostatni składnik, czyli oliwa. Dużo zielonego, dużo warzyw, białko, jest też serek, jest pyszna oliwa czosnkowa. No czego chcieć więcej? Zobaczycie, że zapomnicie o głodzie na dobre parę godzin. No i też poczujecie się tak od razu zdrowo po zjedzeniu takiej sałatki.
Kochani, no i żeby zrobić przepis numer 2, musicie mi pomóc rozpakować tę właśnie paczkę. Podzielę się z Wami, co zamówiłam ostatnio do swojej kuchni. I tak, zaczniemy sobie od takiego przyjemnego dodatku, jakim jest właśnie kawa. Kawa w kapsułkach, mamy ekspres na kapsułki i nie ukrywam, że będę ten smak testować pierwszy raz. Ja też lubię normalną, tradycyjną kawę, nierozpuszczalną, rozpuszczalną, ale takie kapsułki też są fajnym urozmaiceniem. Zamówiłam też ostre noże, które były u mnie właśnie w domu kiedyś i nadal tam są. W domu rodzinnym mam takie z drewnianą rączką. No i to nie jest funkcjonalne, bo to się brudzi, jakiś tam syf wchodzi. Problem jest z wysychaniem tych... Ej dziewczyny, ja wiem, że jest temat noży i że jest ostry, ale spokojnie. I te noże są super, bo są właśnie metalowe, są takie schludne, łatwe w utrzymaniu. I jeszcze jeden fajny dodatek do kuchni. Taka właśnie deska ze szkła hartowanego. Zobaczymy, czy nie potępi mi noży. Zamówiłam ją specjalnie do krojenia właśnie kurczaka, bo jak Michał coś kroi, no to zapomina na przykład tej deski umyć i później ciężko jest to wyszorować. A taka deska właśnie z tego szkła, ona jest taka gładka, łatwiej jest ją umyć od razu, no ale ciekawe, czy głównym minusem właśnie nie będzie tępienie tych ostrzy. No i ostatnia paka. A nie! Jeszcze, jeszcze. Kupiłam też kulki do prania antykłaczki, bo moja Kida, czyli młodszy piesek, ma jeszcze ma tą szczenięcą sierść. No i zdarza się, że na ubraniach mamy jej troszeczkę. Zobaczymy, czy to sobie poradzi z tą jej sierścią. No i ostatnia nasza paczka. Zobaczymy, co tam się kryje. No i mamy to, jest to gofrownica, tak jest, kochani, gofrownica, ale jest jakaś taka duża. Nie spodziewałam się takiego rozmiaru. O, tu jest moja dłoń, a tu jest ta gofrownica. <laughs> Jest naprawdę duża, ale wygląda bardzo ładnie, tak profesjonalnie. Zobaczymy, jakie będą wychodziły gofry. Ma tam wysoką moc 1500, więc te gofry powinny się robić w miarę szybko. A więc zabieramy się do działania. Ale weźcie to róż, jak taki piesek, dopiero co się położył na stopie. I jest mu tak wygodnie. Ech, nie mam serca. <laughs> No powiem Wam, że te noże są naprawdę ostre, bo dopiero rozpakowuję, a już tutaj na kciuku mam naciętą skórę. No powiem Wam, że jestem zadowolona, bardzo ładnie się to prezentuje. Będzie tak elegancko wyglądać w kuchni. Noże wyglądają tak. Uwaga, piesku, bo to jest niebezpieczne, no nie. I teraz sami szybko ocencie, który stojak jest ładniejszy. Ten? Czy może ten?
Machina umyta, przygotowana, mamy tutaj składniki i potrzebujemy mleka, mąki. U mnie mąka typ 500, jak tutaj widzicie, ona jest idealna na naleśniki, racuchy i gofry. 2 jajka, proszek do pieczenia. Mamy tutaj też jeszcze cukier waniliowy i masło. I dla smaku troszeczkę cukru waniliowego. I dodaję ciepłe masło. Czekamy na zielone światło od gofrownicy. A kochani, patrzcie, co jest w instrukcji. Uwaga, podczas pierwszego użycia tego produktu może on wydzielać trochę dymu. Jest to normalny proces i ustąpi przy dalszym użytkowaniu. Więc jeżeli będzie dym, to nie moja wina. Jest zielone światło i było trochę dymu. Tutaj nie widać, ale ja go widzę. No, teraz to już widać. <laughs> Jakby co, jak mi nie wyjdzie, to nie jest moja wina. Dobra, chwila prawdy. Okej, przyzwoicie. I zrobiłam jeszcze test w 2 minuty, bo za późno przycisnęłam stop, ale w 2 minuty zrobiło mi 2 gofry. No naprawdę wyszły takie puszyste, grubiutkie. Gofry już gotowe i tak jak widzieliście, teraz czas na dodatki i u mnie będzie to twarożek grani zmieszany z naszą odżywką białkową o smaku truskawkowym, a na tym wylądują maliny. Tadam! Gotowe! Kochani, no i przepis numer 2, czyli gofry są już gotowe. Mam nadzieję, że odważycie się wykonać ten przepis w swoich domach. Można by rzec, że to jest te 20% kalorii z diety na produkty rekreacyjne, ale my fajnie podbiliśmy białko w tym daniu za pomocą właśnie twarożku grani, za pomocą odżywki białkowej o smaku truskawkowym. Dodatkowo sięgnęliśmy po niskokaloryczne owoce jak maliny, które też są świetnym źródłem błonnika w diecie. No wszystko co dobre na talerzu. Liczę na to, że jak najszybciej to wypróbujecie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz, co chcecie jeszcze zobaczyć w kolejnych nagraniach. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć. Naszą odżywkę truskawkową Zdrowa Forma znajdziecie na naszej stronie zdrowaforma.pl.